Ja nie widziałem gry, nie widziałem spokoju, nie widziałem jakiegoś rozegrania, jakiejś powtarzalności. To wszystko było przypadkowe, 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 przypadkowe. Trochę można powiedzieć tej techniki indywidualnej nasi zawodnicy czasami mieli jakąś taką większą. Było widać, że my potrafimy w piłkę może i lepiej grać, ale z tego nic nie wynikało. Poza tym w ogóle nie rozumiem tego przestawienie Zalewskiego w ostatnich 15-20 minutach do środka. Przecież Zalewski to jest dzisiaj zawodnik, który na co dzień normalnie cały czas gra po lewej stronie. Gdzieś tam w Interze może zagrał pół meczu gdzieś w środku, ale tylko z konieczności. Natomiast Zalewski jest niebezpieczny, jak gra szeroko, jak wchodzi, jak tam potrafi wygrać pojedynek 1 na 1. Zresztą piękną okazję, którą miał Cash, no to właśnie było po zagraniu Zalewski, Piątek, parada bramkarza i piłka do Casha. No chaos, chaos, chaos totalny, atmosfera nie najlepsza. Wróciliśmy, mogę powiedzieć, tak trochę, trochę, trochę do tyłu. Wynik sam w sobie nie jest tragiczny. Ja ci powiem dlaczego. Bo ja ci powiem dlaczego. W tej grupie wystarczy, że wygrasz następny mecz z Maltą, następny mecz z Litwą, tak? Dobrze mówię?
No.
Z Litwą i rewanż z Finlandią.
No
Jak wygrasz te trzy mecze, to możesz przegrać dwa razy z Holandią, jesteś na drugim miejscu w grupie i grasz baraż.
ale.